Zaraz zobaczymy. Abstrachuje. Najśmieszniejsze oceny Pałacu Kultury.
Nie zdążyłam dodać fanarta, jak patrzyłeś na nie na początku, więc jak kiedyś będziesz miał jeszcze ochotę spojrzeć, to będzie mi miło.
Kurwa, znowu ta Warszawa. Dobrze, dziękuję.
Uśmiechnięta buźka, pozdrowionka.
Znowu ta Warszawa, widzowie.
Dobry panie Jędrzeju, widzę, że był pan ostatnio w Pałacu Kultury. Czy mógłbym zapytać, jak się panu podobało?
Niestety nie mogę wystawić oceny.
Aha.
W Warszawie, więc wystawię ją tutaj. Miasto jest brudne i brzydkie. Nie tak jak Jędrzejówka, najlepsze miejsce na ziemi. Zdecydowanie odradzam odwiedziny.
Rel.
A, dziękuję panie Jędrzeju. A pani Izabelo, jak się pani podobało?
Słoneczny dzień spacerem przez centrum Warszawy. Obok Pałacu Kultury, Centrum Sztuki Współczesnej w budowie.
O Boże, pani Izabelo, znakomicie to słyszeć. Dziękujemy bardzo.
Jedna gwiazdka.
Jedna gwiazdka? Jak się pani podobało, no to 5 chyba, nie? Pani Kasiu?
PKiN to czyste szaleństwo, odstęp wykrzyknik.
O, czyste, no może nie jest najczystszy, ale...
Dwie kasy parkingowe na setki aut, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania.
Aha.
Więcej czeka się w kolejce do kasy niż zwiedza wystawy, wykrzyknik.
No mogłoby być więcej kas, rzeczywiście, ale jeden? Może pani Zofia coś doda?
Absolutnie nienawidzę. Pomimo Stalina w centrum Warszawy, ale przynajmniej jest pływalnia.
Zawsze jakieś plusy. O, pan Marek też był. Co pan Marek ma do powiedzenia?
Do rozbiórki. Kolejnym władzom Warszawy brakuje wyobraźni i odwagi, aby rozebrać to straszydło.
Okej, a pan Brunon? <laughs>
Zburzyć, bo nie pasuje do aktualnej architektury Śródmieścia Warszawy.
Świetna opinia. A pan Filip?
Wspaniałe miejsce!
No, nareszcie się komuś podoba.
Więc daję jedną gwiazdkę na zachętę.
Dziękujemy i tak. Pan Jakub? Widzę, że pan Jakub ma coś dużego do powiedzenia. Proszę, panie Jakubie.
Stojąc w kolejce do tarasu widokowego, podeszła do mnie pani i zaproponowała zwiedzanie Pałacu Kultury i Nauki oraz wjazd na taras widokowy bez kolejki.
O.
O.
Ponieważ byłem z czteroletnim synem, zapytałem, czy jest to odpowiednia wycieczka dla takiego dziecka.
Mhm.
Syn niestety nie zainteresował się wycieczką i marudził, za co serdecznie przepraszam wszystkich <laughs> uczestników wycieczki. Poczułem się oszukany przez osobę, która namówiła mnie na wycieczkę, a ponieważ po cichu zagadywałem syna, aby czymś go zająć i aby nie przeszkadzał innym, to niewiele skorzystałem z informacji przedstawianych przez przewodnika.
Ja pierdolę.
Co?
Powinno się ustawić minimalny wiek zwiedzania 7 lat, a nie łapać wszystkich, byle tylko zarobić.
Ja pierdolę, co za kurwa debil to pisał, ty.
To chyba nie wina obsługi. <laughs> Ale dziękujemy, dziękujemy serdecznie. Jedna gwiazdka dla pana również się należy. Pani Aniu?
To była noc muzeów, tłum ludzi i magiczna atmosfera.
No, no, no!
Polecam. Każdy znajdzie coś dla siebie. Teatr, wystawę czy inną atrakcję. Jedna gwiazdka.
<laughs> Pierdolę.
Jedna?
Co jest z tymi ludźmi, kurwa?
Panie Jakubie?
Gołąb z żyrandolu na mnie nasrał. <laughs>
<laughs>
<laughs> To akurat śmieszne. Panie Mordo? Przyjechali my z Białegostoku. Nie wpuścili nas na windę. My stali i czekali. My przepraszać. 2TD?
Kto robi takie wysokie budynki?
To może... O, pani Marta się wyrywa. Prosimy o opinię. Jestem zachwycona widokami z 30 piętra Pałacu Kultury i Nauki. Wracam tam zawsze z dziećmi co pół roku. Każdy, kto nas odwiedza w Warszawie, jest zaprowadzany do Pałacu Kultury. Piękne zdjęcia służą wszystkim jako pamiątka na długie lata. Dzięki temu, że upubliczniam zdjęcia na Instagramie i TikTok, przyjechało do Polski, do Warszawy wielu moich znajomych z internetu. Polecam to miejsce do zwiedzania. Pozdrawiam z centrum Warszawy. Marta! Wyśmienicie! Dla takich ludzi jak wy robimy Pałac Kultury. Tworzymy. Na co dzień.
<laughs> Zabawny filmik. Powiem szczerze. Powiem szczerze, zabawny filmik.